Jak grudzień i jak Vlogmas, to oczywiście u nas koniecznie są um, świąteczne um, bajki, czytanki. Po prostu dzisiaj wyciągłam wszystkie książki, jakie mam e, w tej tematyce. Będę Wam tutaj pokazywać, ale właśnie taką e, bardzo polecaną przeze mnie książką, którą chyba kupiłam w zeszłym roku, jest Mega Bombkowy Hotel Gwiazdkowy. Mm. Bardzo mi się podoba ta tematyka właśnie taka zimowa, także y, polecam serdecznie. O, właśnie widziałam zorzę, <laughs> w sensie na obrazku, gdzie ona tutaj jest. Y, mam marzenie ją mm, zobaczyć na żywo. W ostatnim czasie jest to bardzo możliwe tutaj u nas w Edynburgu, bo widzę po zdjęciach, że ludzie wstawiają, bo ją widzą, tutaj jest możliwość właśnie ujrzeć jej na żywo. No może kiedyś mi to będzie dane. E, wiadomo, e, teraz Alex no to jest mały, więc no nie zapakuję go w auto i nie, i nie pojadę gdzieś tam szukać, ale ym, może kiedyś, jak to się mówi, no marzenia są po to, żeby je spełniać, także mm, takie właśnie marzenie ląduje na mojej liście marzeń. Dzieci już śpią, a tutaj elf psoci. Na śniadanie serwuję jajko i frytki. Hmm, super. <laughs> Czekamy na rano, a teraz lecimy jeść popcorn. Dziś, jeśli chodzi o kalendarz rozwojowy, e, przygotowałam dla Was pewne zadanie. Idźcie proszę do lustra, spójrzcie głęboko w oczy tej osobie, która Wam się odbije w tym lustrze i powiedzcie jej: jesteś piękna, jesteś wspaniała, jesteś wartościowa. Mówienie do siebie, do lustra wzmacnia naszą pewność siebie i tutaj nam pomaga właśnie w takim przełamaniu tego wstydu mówienia, wyrażania swojego zdania, wyrażania siebie. Jestem ciekawa, czy dla Was takie zadanie jest trudne, łatwe, proste, czy nadal się wstydzicie. A jeśli chodzi o kalendarze adwentowe dla dzieci, to dzisiaj pod numerem dwa mamy takie autko, a u Lilki w kalendarzu takim dziewczęcym, zaraz zobaczymy, oczywiście ona już wie, <laughs> mamy dwie pary butów. Są tak dwie pary, różowe i białe. Dziękuję bardzo za oglądanie mojego vlogmasa. Wczoraj widziałam po komentarzach, że rozwojowy kalendarz adwentowy również przypadł Wam do gustu, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Także lecę z tym dalej, działam i wspieram Was w działaniu. Także zapraszam już jutro. A dzisiaj życzę Wam wspaniałego dnia. Cześć!